Siema, siema, tu PeJotPe właśnie. Idę spotkać się z Tramalem, czekają na mnie przy przystanku. Idziemy do Selekty nagrać różne rzeczy. Wokal pod ten traczek, który jest opisany. Elo, pozdro. Nie muszę kurwa się gapić.
No.
Co to za wynalazek? To nie do nas.
Jakiś autotune na żywo będzie potrzebny, czy nie? Czy normalnie nawijane?
Nie, to chyba bez autotuna, nie?
No ja bez, no.
Dobra, dobra.
Jakie fajnie to brzmi.
No tak.
Ty, jak to kurwa kozacko u niego brzmi. Kurwa.
No. To ten bas robi taką robotę, że możesz złapać.
Ja myślałem, że tak będzie chujowo to brzmiało, wiesz? Dobra, to nagrywam foto.
No dobra. Lecimy?
Dajesz, no.
Ja, możemy, no.
Dobra. Gotowi? Gotowi?
Gotowi. Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Kwitem załatwisz problemy, ciągle musisz się stresować. Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Zapomniane w TV seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian. Przecież nie da się wypłacić kurestwa, zamiast radości agresja, szary świat, nie kolorowa tęcza, droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca. Dobra, czekaj.
Niech leci jeszcze raz.
Słuchamy, czy co jeszcze raz?
Zobaczyć, jak to widzi.
Słuchamy, czy od początku po prostu chcesz lecieć?
Już słuchamy, słuchamy. Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Kwitem załatwisz problemy, ciągle musisz się stresować. Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa. I spokoju ducha, bo zapatrzony w nich ich słuchasz. Kolejnego newsa czytasz. Legalna mafia ponad prawem, co dobre zakazane. Nic nie jesteś w stanie zrobić, jak masz pustą kiermanę. Na zachodzie żyją godnie, przesiąknięci strachem. Miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem. Ludzkie dobra zapomniane, w TV seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian. Przecież nie da się wypłacić kurestwa, zamiast radości agresja. Problemy ciągle musisz się stresować, coraz mniej swobody i spokoju ducha, bo zapatrzony w nich ich słuchasz. Kolejnego newsa czytasz. Legalna mafia ponad prawem, co dobre zakazane. Nic nie jesteś w stanie zrobić, jak masz pustą kiermanę. Na zachodzie żyją godnie, przesiąknięci. Szary świat, nie kolorowa tęcza.
No, kurwa, dobrze jedzie.
Droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca, nieświadome tego, że kierowca to morderca.
Podoba mi się.
Sypie się kolejna ścieżka, właśnie jadą. Aj, kurwa, ta końcówka jest taka strasznie przejebana.
Tylko żeby druga zwrotka poszła też coś w tym refrenie.
Droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca,
Dwie zwrotki?
Znaczy chodzi mi o tego, kto będzie dogrywał, nie?
nieświadome tego, że kierowca to morderca.
A, no.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, od tego momentu będę wiedział, nie? Szary świat, nie kolorowa tęcza.
Myślałem, że ma dwie, już miałem nadzieję.
Droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca, nieświadome tego, że kierowca to morderca. Sypie się kolejna kreska, właśnie jadą taryfą do piekła, show którego nie ma na kamerach, miała być impreza. I to by była zwrota wtedy.
Dobra. Może... <clears throat> Słuchamy, czy chcesz podbić od razu?
No, możemy podbić.
To najpierw od razu ten refren też powiesz.
Dobra.
Cały.
Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Kwitem załatwisz problemy, ciągle musisz.
Weź jeszcze tę końcóweczkę.
Dobra. Dziwki żywy towar, Islam i Europa. Bomby, dragi, ropa, kwitem załatwiasz problemy, ciągle musisz się stresować. Coraz mniej swobody. No.
Dobra.
Okej.
To jeszcze raz refren.
Okej.
Głęboka cisza.
Jaki on ma telefon rozjebany. Pierdolę. No halo.
Stworzyli potwora, świat to jego nora.
No.
W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Kwitem załatwisz problemy, ciągle musisz się stresować. Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa. Kwitem załatwiasz problemy, ciągle musisz się stresować. Coraz mniej swobody.
Dobra. I lecimy z pierwszą zwrotką.
Zobacz.
No. Momencik, momencik. Już.
Siema, hej. Dobra, lecimy.
Załatwiasz problemy, ciągle musisz się stresować. Coraz mniej swobody i spokoju ducha, bo zapatrzonych myśli słuchasz, kolejnego newsa czytasz. Legalna mafia ponad prawem, co dobre zakazane. Nic nie jesteś w stanie zrobić, jak masz pustą kiermanę. Na zachodzie żyją godnie, przesiąknięci strachem. Miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem. Ludzkie dobra zapomniane, TV, seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady,
Dobra, dobra.
Miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem. Ludzkie dobra zapomniane, TV, seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem. Ludzkie dobra zapomniane, TV, seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian. Przecież nie da się wypłacić kurestwa. Zamiast
<laughs>
szary świat, nie kolorowa tęcza. Droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca. Nieświadome tego, że kierowca to morderca. Sypie się kolejna kreska, właśnie jadą taryfą do piekła. Show, którego nie ma na kamerach. Miała być impreza, muzyka i DJ, after na Ibizie i później ostry gangbang. Dziś po nich wspomnienia i ciała bez nerek. Czarny rynek bez kwiatów i bombonierek. Stworzyli potwora.
Dobra.
Ją godnie, przesiąknięci strachem. Miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem. Ludzkie dobra zapomniane, TV, seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian. Przecież nie da się wypłacić kurestwa, zamiast radości agresja. Szary świat, nie kolorowa tęcza. Droga biżuteria, plastikowe niunie wsiadają do merca. Nieświadome tego, że kierowca to morderca. Sypie się kolejna kreska, właśnie jadą taryfą do piekła. Show, którego nie ma na kamerach. Miała być impreza, muzyka i DJ, after na Ibizie i później ostry gangbang. Dziś po nich wspomnienia i ciała bez nerek. Czarny rynek bez kwiatów i bombonierek. Stworzyli potwora.
Dobra, drugą zwrotkę masz?
Nie mam, nie mam. Drugą zwrotkę będzie Ado dogrywał w późniejszym czasie, wiesz?
Aha, dobra.
Idę zobaczyć jak to, no.
To chodź tutaj.
I co, że to już?
Świat to jego.
Jeszcze ten adliby, takie spinki.
Przemas, a ten się umawiał się z tobą Helmut jakoś na do końca roku?
No, 28.
Aha, no to super.
Dobrze poszło czy nie?
Znaczy powiem ci, że na początku tak mówię, kurde, tak trochę dziwnie, nie? Ale kurwa, jak słyszałem, bo tak się gubiłeś troszeczkę na początku, nie?
No. Troszeczkę.
Ale później kurwa usłyszałem podbitki i mówię, kurwa, fajnie.
No jeszcze spinki będziesz musiał polecieć, nie? No białe elo, coś tam. Ej, muszę zrobić.
Stworzyli potwora, świat to jego nora. W sejfie klamka koka, dziwki żywy towar. Islam i Europa, bomby, dragi, ropa.
Ja do telewizji, no.
Kwitem załatwisz problemy, ciągle musisz się
Co? Co?
Do telewizji
stresować.
Tak, kurwa, do
się nagrywa.
Stworzyli potwora, świat to jego nora.
TVN-u, kurwa.
Pościg za dolarem, ludzkie dobra zapomniane.
Po ile macie?
Nie no, za 8 dni.
TV, seriale, reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian. Przecież nie da się wypłacić kurestwa, zamiast radości agresja, szary świat, nie kolorowa tęcza.
No, to 6 dni.
Że ten beat będzie tak, bo w domu go słuchałem na słuchawkach.
I to no, tego tak nie słychać.
Mówię, kurwa, nie, no coś kurwa chujowo, nie?
No kurwa, weź te joelo, ja tego nigdy nie umiem robić. Joelo się ma.
No wyluzuj i se tam poprzy.
<laughs> Poczekaj, to ja zaraz wyluzuję.
No, co ty mnie tu...
Gdzie jest moja kurtka? Nie, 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 tu, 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 tu.
Pierdoli.
A co ją elo?
No początki, nie?
No te w trakcie, wiesz, tam gdzieś podbitki takie.
A! No, no, no.
To jego nora, w sejfie klamka koka, dziwki żywy towar, Islam i Europa, bomby, dragi, ropa, kwitem załatw.
A ja mam 8 całe. No.
Potem jechałem 70 cały czas.
No i tak masz szybko do niej. Bo Ania jechała, wiesz?
No, ona przecież jak ja poleciałem, ja patrzę, już jej nie ma, mówię, o.
No. No ona zestresowana, wiesz? Swoim. Żeby jej zaraz nie jebnął czy coś.
Przecież, ale deszcz jak napierdalał, ja nic nie widziałem, a ja po 8 aut wyprzedzałem.
No.
Ja pierdolę.
No też.
Oszalał.
Dziura jak jechał, to przecież z paki 80 nie.
Co? No, kamera to tam kamera, chodzi mi. Patrzyłem, chciałem kupić gimbala, kurwa, oryginalnego, kurwa, do tego. Kurwa, trochę drogi, kurwa. Może kiedyś. Ale dobrze, że wymyślili Chińczycy takie, kurwa, gówno. O.
A to ile takie coś kosztuje?
Znaczy gimbal ogółem kosztuje 350, bo to jest, kurwa, tam chińskie coś tam. To coś to jest imitacja telefonu, nie? No, mocowanie do GoPro.
Mhm. Aha,
Nie, no to
No.
no, widzę, kumam.
No i
Tak trochę.
No.
dzięki temu to działa, bo jak załączyłem same GoPro, to mi kurwa, wiesz, wariowało. Kurwa.
Kurwa, no.
No to w sumie to chyba zdążysz nagrać nawet tą kawałek tej drugiej. Z 75.
Coś tam mogę wrzucić już, żeby było. Się później można pozmieniać. Zaraz się pobawimy.
Co, czym? A kiedy to będziesz nagrywał?
27 jesteśmy.
Z jakiej drugiej?
Co?
No z waszej.
No z naszej.
Ale...
Ale ja i tak będę 20. No mów.
No to przecież, kurwa, mogę przyjść. Możemy się umówić i coś zrobić.
No tak, tylko teraz jak czas zostanie, wiesz, nie? Ja tam się mogę wrzucić do siebie normalnie.
Co? Nie, no weź przestań. Za godzinę to ja będę płacił, ale...
Zrobimy, jeszcze tu będziemy się bawić z tym kawałkiem.
Co? DJ Dex się bił?
Daj, wygrał!
Ale jak, kurwa, ale jak go rozniósł, nie?
No
Dobrze, nie?
Dzisiaj widziałem na Instagramie, ludzie coś wrzucali, DJ Dex, jakieś bójki, kurwa, nic nie...
dobrze zrobił. Ja na YouTubie widziałem, kurwa, wczoraj.
Ale go rozniósł, nie? On tak jest fajny taki, bo on taki uśmiechnięty, taki kurwa, ten pach pach, jak mu wypierdolił, to od razu gwiazdy, kurwa.
Szybciutko, nie? No. No. No.
No, ale widziałem, kurwa.
A ten Słodkiewicz frajer nawet mu kurwa tak ręki nie potem, nie? Nie podbił.
No, no nie dał na początku, no.
Ta, było.
A on tu gdzieś trenuje, bo moja siostra mówi, że on chodzi na ten.
A to jakiś producent, tak? Ten Słodkiewicz.
Słodkiewicz?
Moja siostra mówi, że ona tam
Słodkiewicz?
To kto to jest?
na siłownię chodzi do gdzie on.
A kto to jest w ogóle Słodkiewicz?
Jakiś kulturysta.
A,
Kulturysta.
Co to był za
kulturysta.
Jego brat jest kulturystą.
pojedynek? Przyjechał się poznański, a poznański producent, czy to ten Dex.
Kurwa, chciał powiedzieć, czemu on do ciebie pisze, jak on siedzi obok obywateli.
O, cały ten.
Czekaj, to co?
Ciemno już zgasły wszystkie światła i do tego tak ten, że zgasły światła dla Słodkiewicza, kurwa.
To.
Coś ciebie to?
<laughs> Ale kurwa mu przyjebał dobrze, kurwa,
No, dzięki.
No.
widziałem.
Że idziesz kończyć?
No idę zapalić, no i zaraz możemy tego.
Kurwa, nie wziąłem mojego epota.
Było zapalić tego światło.
No, Lechia też zajebała Raków. Dobrze.
O, wspaniale, ja byłem wczoraj, dobra.
Tak. Ja nie oglądałem tego, tylko patrzyłem tutaj, tylko tak, o 0-1, o 0-2.
Ja ci powiem, że też ani jednej bramki nie widziałem, nie?
Nie widziałem, no.
Ale kurwa.
Co?
Co?
Ale z Rakowem u siebie w ogóle łodę, kurwa, fuck w ogóle.
To ja macie szluga jeszcze, nie?
I dwa mecze pod rząd, nie?
Szluga macie jeszcze, nie?
Nie, ja mogę z tą napis.
No dobra, ale ja to tam, no dobra.
Ale kurwa to chyba za ten Puchar Polski, wiesz, bo Lechia kurwa w tym Pucharze Polski ten Raków.
Miasta pod ostrzałem, pościg za dolarem.
No, to ten Dzięki, dobra.
Ludzkie dobra zapomniane, TV, seriale,
Gdzieś mogę
A, bo po kablu, a nie możesz internetem wysłać?
reklamy, wywiady, pedałów, parady, kolejne debaty bez zmian.
Połącz się z
No.
Coś nie da się wypłacić
internetem.
No mam, ja to poczekam.
królestwa, zamiast radości agresja. Szary świat, niekolorowa ten.
No weź rzuć na ten, na WeTransfer.
A tu dogrywasz jeszcze coś, czy nie?
Tylko ma... No nie wiem, będziemy robić te... Ale nie wiem, kurwa właśnie.
No nie wiem, jeżeli tego nie czujesz, no to przecież nie na siłę nie musimy tego robić.
Może Ado jeszcze jak będzie. Jeszcze pokombinujemy coś na tym, nie?
No dobra.
Zwrota jest jebnięta.
No spoko.
Nie jest chyba słabe, nie?
Nie, jest git.
Załatwiasz problemy ciągle.